Sorka za spóźnienie. Hej, mam na imię Grzesiek. Jestem członkiem ekspedycji do Stanów Zjednoczonych, która wyrusza za 25 dni. No, dzisiaj mamy... Co dzisiaj mamy? Jakiś sierpień, końcówkę. No, Warszawa. Myślę sobie Warszawę, Łazinkowski za nami. No, wypadałoby jeszcze powiedzieć o naszych kochanych sponsorach, bo znaczy kochanych, no w sumie dzięki nim to możemy jechać do Stanów i możemy no, na cały miesiąc sobie dać spokój z pracą. To jest Demart, wydawnictwo graficzne, w którym zresztą pracuję, elektrownie szczytowo-pompowe, Crosso, czyli właśnie tutaj sakwy, którą mam, to mamy też klienta. O, Wheeler Polska, właśnie. <laughs> No i Google, w ogóle o Google nie powiedzieliśmy. Google Polska w zeszłym tygodniu byliśmy na rozmowie i w ogóle nam odpalają 5000 i będziemy mieć też opiekę medialną, będzie mapa, która będzie specjalnie pod nas skrojona, będziemy mieć swoją stronkę i też, co my tam będziemy od nich mieć jeszcze?
Kanał na YouTubie.
A, właśnie, kanał na YouTubie, na który trafią właśnie te nagrania, które teraz robimy między innymi. No i co tam jeszcze? No właśnie, w planie mamy, jeszcze czekamy na patronat od prezydenta miasta i od ambasadora, może coś z tego wyjdzie. No i jutro musimy oddać rowery do przeglądu i
Z Nowego Jorku lecimy, jedziemy Amtrakiem, pociągiem jedziemy do Seattle, a stamtąd na rowerach do Las Vegas. To będzie około 3000 km. Przejedziemy przez Góry Kaskadowe, przez Dolinę Śmierci, przez Wielką Pustynię Piaszczystą. No, dojedziemy do San Francisco, zobaczymy tramwaje, te słynne prawie pionowe ulice.
A, tak stoję.
I wylądujemy na końcu w Las Vegas i rozpuścimy resztę kasy, która nam zostanie.
Bo będziemy lecieć lotem, ale jeszcze no, dopiero zarezerwowaliśmy bilety, nie mamy jeszcze kupionych i czekamy na zniżkę, oni mają nam dać zniżkę. No i wtedy jak nam dadzą, to będą kolejnym naszym kochanym sponsorem, a na razie nie są. W ogóle kiedyś to nie jeździliśmy ze sponsorami, ale w zeszłym roku okazało się, że to jest właśnie fajne, bo się zgłaszają i im się podoba to, co robimy. No, a ponieważ jestem niezły w pozyskiwaniu sponsorów, to no to się zgłaszają i no już mamy w sumie 10 tysięcy.
No w sumie taka wyprawa będzie jakimś zobowiązaniem, bo będziemy musieli coś tam robić dla tych sponsorów, jakieś banery ze sobą wziąć, oni będą chcieli być na jakichś zdjęciach, w jakichś widocznych miejscach. Będą chcieli, żebyśmy ich w mediach, tych, które też gdzieś tam sobie już zaskarbiliśmy, żeby ich tam pokazywać. No i to jest wszystko jakieś obciążenie, no nie będzie taka lajtowa jazda, jak to było kiedyś na Mazury tam puszczam. Gdzie się jechało po prostu wiatr we włosach. No ale z drugiej strony właśnie to jest fajne, bo ten... No bo jak jeździmy po sponsorach, to też się jeździ na rowerze, a my bardzo lubimy jeździć na rowerach. My z naszymi wyprawami jakoś wiążemy przyszłość. Myślimy, żeby się w tym rozwijać coraz bardziej, zresztą tak to właśnie jest, jeździmy coraz dalej. Spotkaliśmy się z Pałkiewiczem nie tak dawno temu. No i jakoś bardzo fajnie nas potraktował po partnersku. No i gdzieś... No ja przynajmniej, nie wiem, po części bym chciał chyba tak żyć jako. Nie wiem, to jest fajna sprawa. Znaczy wiem, że to jest fajna sprawa. Takie wyprawy. Jest to jakiś sposób na życie.
Jeszcze nie jedziemy sami, jeszcze jedzie z nami koleżanka, którą dzisiaj poznamy w tym roku.
Agatka jedzie.
Agata, ona mieszka w Poznaniu. Często jej nie ma przy tym, co robimy, ale jednak jakoś duchowo stara się w tym przynajmniej duchowo uczestniczyć. Jutro na przykład przyjedzie do Warszawy, mamy taką nadzieję. Mamy jutro właśnie wywiad w Radiu BIS. No i mamy nadzieję, że pojawi się z nami i będzie razem z nami pomagać nam w opowiadaniu o tych poprzednich wyprawach, o tej wyprawie, którą teraz zamierzamy przejechać przez Stany. No i myślę, że to jest takie rozwinięcie. Wcześniej też jeździliśmy głównie we dwójkę, a teraz już ta ekipa robi się trochę większa.
No, ale ja właśnie z Agatą byłem w zeszłym roku. I to o tym trzeba powiedzieć, bo ten... To nie jest tak, że Agata dołączyła do nas w tym roku, tylko ja byłem z Agatką w zeszłym roku na Islandii. Właśnie jutro będę w Playu rozmawiać na temat telefonu, który może nam dadzą, który będzie mieć w sobie palmtopa, może GPS-a, byłoby super, bo wtedy mielibyśmy mapy już z głowy, problem map. Do tego jutro zostawiamy rowery na jeden dzień w Millerze, na przeglądzie. Właśnie darmowy przegląd będziemy mieć od nich. No i jeszcze w następnych dniach, we wtorek mamy nadzieję na odebranie rowerów już z Millera. No i dalej będziemy walczyć ze sponsorami, dlatego to ciągle brakuje nam 5000. No i nie wiadomo, Kiedy je zmierzamy, jest coraz mniej czasu, musimy kupić bilety też. No i jest jeszcze dużo ulotek, które jakiś czas temu opublikowaliśmy właśnie z naszą ofertą dla naszych sponsorów. No i musimy jeszcze pojeździć po firmach i pomęczyć i trochę pożebrać. Jest jeszcze parę firm, które jakąś tam wstępną, dosyć przychylną odpowiedź dały, natomiast jeszcze żadnych konkretów nie było. No i też musimy od nich uzyskać wiążącą decyzję, czyli zapowiada się całkiem pracowity tydzień.
No, w którym prowadzimy taki luźny dziennik zapisów, co się dzieje, co każdego dnia robimy, jak nam idzie współpraca ze sponsorami, z mediami i tak dalej. No, adres bloga wyprawa rowerowa blogs.pl. Zapraszamy.